tightend82 z tej strony i dzisiaj chciałbym pokazać Wam poradnik, jak stworzyć własną koszulkę na stronie pesmaster.com. Na pewno znudziły Wam się już te niektóre koszulki, które macie, a chcieliście stworzyć własną, spersonalizowaną, którą chcielibyście wgrać oczywiście do PES 20. Co do strony, będzie ona w opisie tego filmu. A teraz ja Wam pokażę, jak do niej wejść. Oczywiście wpisujemy sobie pesmaster.com i już jesteśmy na tej stronce. Najlepiej od razu się zalogować, jeżeli nie macie loginu, najlepiej się zarejestrować. Wiadomo, to jest prosta sprawa, ja już jestem zalogowany. Teraz jestem zalogowany, jak widzicie. Gdzie robimy koszulki? Przechodzimy w zakładkę Kit Creator i tu wyświetla nam się koszulka, a raczej strój w 3D. Chcemy zobaczyć sobie cały strój, klikamy tutaj Full i widzimy cały strój wraz z getrami, koszulka, spodenki. Jeżeli chcemy samą koszulkę zobaczyć, wygląda ona tak, czyli samą koszulkę mamy zbliżoną. Jeżeli chcemy już tą siatkę, kiedy będziemy mieli wygenerowany cały nasz strój, bierzemy tutaj Texture View i mamy tą siatkę, którą później będziemy mogli pobrać. Ale ja Wam pokażę, jak to stworzyć. Ogólnie tu mamy jeszcze wybór kołnierzyków, kolar 1, kolar 2, wserek, tutaj z kołnierzem, tutaj kołnierz z serkiem. No, jest wiele opcji do wyboru, a my sobie wybierzemy dobrze ten wserek. Jeżeli jesteśmy zalogowani, oczywiście możemy się też nie logować, jest to bezpłatna wersja, ale logowanie daje nam tą możliwość, że możemy sobie własne koszulki zasejwować i mieć je na swoim koncie bez ich straty. Teraz przechodzimy tutaj do tego panelu. To jest właśnie ten główny panel do tworzenia wszystkich, do tworzenia po prostu wzoru na koszulce, na spodenkach i na getrach. Tak jak widzicie, template jest shirt, czyli koszulka, shorts, czyli spodenki, socks, czyli tutaj te getry. Grafiki możemy dodać własne, sponsorskie na koszulkę, na rękawki, logo własnej drużyny, ale zaraz Wam to pokażę krok po kroku, jak to wygląda.
A więc tak, przechodzimy sobie do zakładki Shirt Color. No ja tutaj sobie wybiorę czarny i tutaj ogólnie pokażę nam całą koszulkę w kolorze czarnym. Klikamy Choose i mamy koszulkę w kolorze czarnym. Co do kołnierzyka, weźmiemy sobie może biały, zrobimy sobie taki w standardowych kolorach czarno-białym koszulki. Proszę bardzo, już mamy kolar, czyli kołnierz mamy w kolorze białym. Teraz przechodzimy sobie do rękawków. Widzicie, jeżeli tu tego oczka nie ma zaznaczonego, wtedy koszulka jest cała czarna, czyli ten shirt color jakby już zabiera nam po prostu wszystkie elementy tej koszulki do tego jednego koloru czarnego, który wybraliśmy na początku. No tutaj oczywiście możemy sobie zmienić. No pokażę Wam tutaj, jak to wygląda. Zrobimy sobie oczywiście też białe. Końcówki tych rękawów mamy tutaj. Jeżeli to odhaczymy, nie będzie taki sam kolor. Bierzemy sobie czarny. Choose. Możemy, znaczy obydwa rękawy będą różne. Mogą być różne, mogą być takie same. Tutaj mamy Captain's Armband Color, czyli opaskę kapitańską. Sobie zrobimy czerwoną, żeby to było wszystko widać. Ok, tutaj to się nam nie wyświetla, ale jak klikniemy tutaj na Texture View, tu w tym rogu jest oto tak opaska kapitańska. Wzór później sobie jeszcze zmienimy, więc nie będziemy sobie tutaj teraz tego pokazywać. Shoulder Panels, czyli tutaj mamy, możemy sobie oczywiście obracać ten cały model. Tutaj mamy te na ramionach paski, oznaczenia. Tutaj sobie zrobimy tak jak widzicie. Biorę sobie, klikam, odklikuję to oczko i mamy całą koszulkę na, znaczy te ramiona mamy czarne. Sleeve cuffs, czyli to są te oto tutaj, tutaj te zakończenia rękawków. Ja sobie weźmiemy właśnie czarne. Jeżeli oczywiście znowu powtórzę, odklikniemy, będziemy mieli całe białe te rękawy. Side panels, czyli to są te panele tutaj. Możemy sobie zrobić właśnie też w różnych kolorach. No możliwości jest bardzo wiele tutaj do edycji, ale weźmiemy sobie białe, jeżeli mamy czarną. Choose i już mamy, jak widzicie, białe pasy z boku. I hem, czyli wykończenie tutaj koszulki na dole.
Jak widzicie, jest niebieskie, my sobie zrobimy je również białe. Gdzie taka koszulka? O, super. Tutaj Base Design, czyli możemy sobie już wybrać, jak mniej więcej będzie wyglądała koszulka, jaki wzór chcemy zastosować. Stripes, czyli pasy. Stripes, czyli pasy, ale w dwóch kolorach. Zaraz wam to pokazuję, coś tu się przycięło lekko. O, tu mamy w dwóch kolorach, możemy sobie kolory zmieniać. Gradient, czyli wiadomo, takie przejście łagodne z ciemniejszego do jaśniejszego. Już tutaj sobie odklikamy za chwileczkę. Dalej. Single stripe sash, czyli jeden taki właśnie pasek przeciągnięty. Możemy tutaj sobie to edytować. Tutaj oczywiście to samo, tylko że w dwóch kolorach, czyli dwa te pasy będą. O, jak widzicie. Tutaj następne trzy kolory mogą być. O, taki cieńszy pasek. I gradient stripes, czyli przechodzące pasy właśnie od ciemniejszego do jaśniejszego, czyli tak zwany gradient. Tutaj go nie widać, bo jest na czarnym. Dobrze, to my sobie weźmiemy może ten, sobie weźmiemy, już wam to pokazuję. Weźmiemy sobie ten potrójny pasek. Już zaraz chwileczkę, coś tu nam się przycięło. Ok, jesteśmy. I weźmiemy sobie ten pasek. Już chwileczkę. O, ten paseczek. Znaczy, to znaczy trzy paseczki. I teraz oczywiście możemy sobie kolory powybierać. Weźmiemy sobie czarny. Weźmiemy sobie czarny, oczywiście wybierzemy. Bierzemy sobie biały. Oj, może czarny nie, może czerwony sobie weźmiemy. Zrobimy sobie taką flagę włoską. I teraz możemy sobie oczywiście zmienić nachylenie tego naszego całego paska, pasków. Jak widzicie, tak możemy z każdym postąpić. Możemy je pogrubić.
Możemy dać offset, czyli one będą się nam przesuwały w tej pozycji, którą już wcześniej wybraliśmy na naszej koszulce względem osi X, czyli w prawo, w lewo możemy to. Możemy zrobić oczywiście odbicie lustrzane. I czy mają się wyświetlać z tyłu i z przodu, więc front to jest front, nie będzie nam się na przykład wyświetlało z przodu, a będzie z tyłu. Możemy wyłączyć obydwa, czyli w ogóle nie będzie, no ale to wiadomo nie ma sensu, jak to już robiliśmy, więc <laughs> to musi być. Więc sobie zrobimy z przodu, z tyłu może sobie zostawimy, żeby nie było. Przechodzimy sobie do spodenek, no i to sama, analogicznie do koszulki, również wybieramy sobie tutaj kolorki, boczne panele, to sobie zrobimy też białe. No i tutaj wykończenia sobie zrobimy też białe tych spodenek. Jak widzicie, to przechodzimy do skarpet, to jest to samo, więc bardzo prosto możecie sobie stworzyć swój własny strój do PESA 2020 i po prostu sobie grać we własnym stroju. Tak oto wygląda mój strój. Ogólnie cały. Czegoś jeszcze chyba nie, o czymś jeszcze nie wspomniałem. Tutaj change template. I tutaj mamy oczywiście do wyboru marki tych koszulek. Jak widzicie, od razu już niektóre już wzory są. No i mamy tak Basic, czyli tutaj z logiem właśnie pesmaster, Nike Vapor, Basic Railgun, czyli jakieś tutaj też z logiem, no i oczywiście wiele, wiele innych popularnych koszulek, które używane są w danych ligach. Ja zrobiłem to na podstawie na bodajże, zaraz jeszcze sprawdzę. Ja zrobiłem to na Hummelu. Tutaj są oczywiście, możemy sobie posortować w jakiej kolejności, jak to wygląda, filtr, możemy sobie jakieś wpisać na przykład Nike i nam wyświetlają się same koszulki z Nike. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o koszulki i ogólnie całą kolorystykę naszych koszuleczek. Teraz przechodzimy sobie do zakładki Graphics.
I tu już mamy no, troszkę bardziej zaawansowane opcje, czyli możemy sobie różne wybrać po prostu różne opcje na wyglądu naszej koszulki bez tego, co wcześniej ja pokazywałem. Czyli od razu klikamy sobie na przykład Solid Sleeves i nam się pokazują całe rękawki na niebiesko, na przykład tutaj jest. Możemy sobie kolory, kolor na przykład właśnie tutaj kołnierzyka. Tu na przykład są dwa kolory, tu są na przykład trzy kolorowe, tak oto wyglądają. O, może sobie zrobimy takie właśnie. Zrobimy sobie tutaj czerwony, zrobimy sobie zielony, tylko troszkę ciemniejszy. I tutaj sobie zrobimy biały, żeby to tak się nam ładnie zgrywało. Jak widzicie, możemy sobie różne takie zrobić rzeczy. Co do koszulek, oczywiście tutaj też możemy sobie różne wybrać opcje, na przykład fade, czyli takie wyższe, takie gradient wyższy, tutaj troszkę niższy. Możemy sobie dać checkers, czyli szachownicę. Możemy sobie dać krzyż, na przykład taki, taki, taki. Co jeszcze? Możemy sobie tutaj obkręcone na przykład szachownicę, czyli takie romby. Tutaj jedna, tutaj druga. Można zrobić sobie takie V. No i tutaj mamy też oczywiście już gotowe wzory koszulek. Między innymi tutaj 18, 19 zigzag Ajaxu wyjazdową z takim krzyżem. Możemy sobie tutaj ustawić USA, taką koszulkę. No jest multum, multum, jak widzicie, tych wszystkich. Możemy sobie nawet kwiatki dodać, proszę bardzo. Multum wzorów, które możecie sobie wykorzystać. Tutaj mamy już na przykład na tym, na rękawach, mamy shorty, możemy sobie edytować. Więc tu już wasza wyobraźnia musi zadziałać. Teraz sobie przechodzimy do grafik, czyli możemy sobie dodać własne grafiki na koszulkę. Wezmę sobie już tutaj, kliknę na koszulkę i zrobimy upload image, czyli wgramy sobie na lewy rękaw logo. No nie wiem, pierwszy lepszy. Jeżeli chcecie, żeby było bez tła, bierzecie sobie PNG, wycinacie tło i wgrywacie. Jeżeli chcecie z tłem, możecie grać z tłem. Ja sobie tutaj przygotowałem parę takich.
Na przykład damy sobie flagę Polski. Tu jest lewa, przepraszam. Na przykład tu mamy flagę Polski. Teraz sobie damy na prawą stronę. Tutaj sobie na przykład dodamy, no niech będzie na przykład eFootball, ale to jest w kolorze białym, więc damy coś innego. A damy sobie to na przykład. O, jak widzicie. I możemy sobie powiększyć oczywiście. Tu akurat miałem mniejsze logo, więc słabo się powiększyło, flaga się powiększyła większa. Możemy sobie zmienić pozycję, czyli wyżej, niżej, jak sobie wolicie. Tutaj tekst back color, czyli będzie napis, który będzie się wyświetlał tutaj w tym miejscu. No ja sobie na przykład wpiszę Polska, niech będzie. I sobie wybieramy kolor. O, jak widzicie, się wyświetlił Polska. Możecie sobie dowolny napis sobie wpisać tutaj. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o rękawki. Troszkę za nisko zjechałem. Teraz sobie możemy załadować logo sponsorskie. Czyli no na przykład ja sobie w moim przypadku dam peselite.pl i to logo nam się wyświetla z tyłu, czyli tu jest back sponsor logo. No i tutaj sobie możemy wybrać rozmiar, jaki on będzie, no i oczywiście pozycję, gdzie ma się znajdować, zrobimy sobie na dole. O, będzie to tak wyglądało. I analogicznie sponsor logo, czyli z przodu, damy sobie na przykład PES, niech będzie. Jak widzicie, jest. I to samo, możemy sobie powiększyć. I tutaj mamy jeszcze dwie opcje, możemy sobie zrobić troszkę w lewo, troszkę w prawo. Oczywiście góra, dół również, czyli oś Y. Możemy sobie dać tak, tak, jak sobie tam uważacie. I możemy sobie również załadować nasz herb, no po prostu nasz herb w lewym rogu koszulki, po lewej stronie na sercu. Na przykład wezmę sobie MyClub. Proszę bardzo. I jest, MyClub się pokazał. Tu akurat nie mamy możliwości zmiany tego po prostu pozycji ani powiększenia, więc musi być w miarę duże, dobrej jakości, żeby to ładnie wyglądało.
Tutaj mamy oczywiście jeszcze te loga, co wcześniej wspominałem, więc jeżeli nie wybierzecie sobie na początku, to możecie sobie później właśnie w logach sobie wybrać, jak to ma wyglądać, z jakiej firmy niby będzie ta koszulka. Dobrze, ja sobie może wezmę tak po włosku, to będzie kappa. Proszę bardzo, zmieniło się, mamy wszystko. I tak to wygląda. Po skończonym, no tutaj widzicie, jak mój strój wygląda. Po skończonym takim projekcie bierzemy albo download texture, czyli pobieramy sobie od razu ten kit w takiej siatce, jak tu Wam wcześniej pokazywałem. Widzicie, tu jest cała ta siatka, tu jest 3D view, czyli cały ten strój. Albo zapisujecie sobie save kit, zapisujecie sobie go do własnego profilu zalogowanego. No i widzicie, komunikat ze strony successfully saved kit. OK. Jeżeli już macie ten kit zasejwowany, możecie go sobie sprawdzić Saved Kits. Jak widzicie, ja mam jeszcze stare swoje kitsy z dawnych lat, znaczy z 2019, a tutaj, jak widzicie, jest nasz. I po prostu sobie, oczywiście, jeżeli go zapiszemy, musimy jeszcze raz dodać wszystkie loga sponsorskie, ponieważ to tak nie zapisuje. No i to było na tyle. Dzięki bardzo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, pewnie pojawi się jeszcze więcej poradników na temat PESA. Oczywiście gameplaye, co-op, match day'e. Zapraszam serdecznie, tightend82.